Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Codzienne rozważania Ewangelii.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej do boku jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku. I nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz mu odpowiedział: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, ponieważ mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Każdy tak ma, że co jakiś czas konfrontuje się z wątpliwościami, nie dowierza. Wiara jest relacją z Bogiem, więc jak każda więź jest rzeczywistością dynamiczną. Wiara nie jest niezmiennym stanem ducha, lecz bardziej przypomina sinusoidę, a czasem nawet rollercoaster. Zwątpienie jest egzaminem z wiary w to, co niewidzialne. Wiara jest łaską, darem, ale i zadaniem. Wymaga współpracy człowieka. Kryzys pokazuje, nad czym potrzebujemy więcej popracować. Święty Grzegorz Wielki skomentował wydarzenie w Wieczerniku słowami: więcej pomaga naszej wierze niewiara Tomasza niż wiara apostołów. Na szczęście Bóg ma bezgraniczną cierpliwość i jest wyrozumiały. On przychodzi mimo drzwi zamkniętych i pozwala siebie dotknąć. To my zniechęcamy się, tracąc cierpliwość do swojej słabości. W jakiej kondycji jest moja cierpliwość? Jak przeżywam chwilę zwątpienia, kryzysu wiary?